Miasta. I chciałam dzisiaj powiedzieć wam o najważniejszej rzeczy w moim życiu, o której przed chwilą śpiewałam. Dwie piosenki, znane pewnie wszystkim. Słuchajcie, miłość Boża ma to do siebie, że swoją potęgą ogarnia cały świat. To jest taki rodzaj Bożej miłości. Nie trzeba się specjalnie starać, żeby jej doświadczyć. Doświadczamy jej przez to, że świeci słońce, pada deszcz i na sprawiedliwego, i na niesprawiedliwego. Rosną owoce, rosną warzywa, które możemy jeść. Chodzą sobie zwierzęta po świecie, które często są dla nas albo pokarmem, albo pociechą. To jest miłość Boża, która dotyka wszystkich ludzi, ale jest taki rodzaj Bożej miłości, który jest indywidualny. Ja bym to porównała do mojego stosunku do wszystkich dzieci na świecie i do moich dzieci. Różnica jest ogromna. Ja jestem miła dla wszystkich dzieci. Jakby jakieś dziecko było głodne, to dałabym mu kanapkę, uśmiechnę się do dziecka na ulicy, może nawet zaproszę je do domu na chwilę. Ale tylko swoje dziecko przewijam, kładę do łóżeczka, rozmawiam z nim. Tylko swojemu dziecku zwracam uwagę, jak zrobić coś złego. I to jest mój indywidualny stosunek do mojego dziecka. Podobnie jest z Bogiem. To jest mit, że wszyscy ludzie są dziećmi Boga. To jest nieprawda. Jest w Biblii napisane, w Piśmie Świętym, że tym, którzy przyjęli Jezusa Chrystusa, Bóg dał prawo stać się dziećmi Bożymi. Tym, którzy wierzą w imię Jego Syna. Tym, którzy narodzili się nie z woli mężczyzny, nie z woli kobiety, ale z ducha. To znaczy, że jedni dziećmi Bożymi są, a inni nimi nie są. I teraz cała sztuka w tym, żeby się rozeznać. Po pierwsze, czy ja nim jestem, a jeśli nim nie jestem, to jak mogę się nim stać? Wiecie, była nawet taka grupa osób, do której Jezus powiedział, ojcem waszym jest diabeł. Czyli jeszcze gorzej. Nie tylko można nie być dzieckiem Bożym, ale można mieć za ojca diabła. I to myślę, że to już jest jakiś problem w życiu człowieka. Wiecie, pierwszym krokiem do tego, żeby stać się Bożym dzieckiem, jest zdanie sobie sprawy z tego, że każdy człowiek jest grzesznikiem i bez względu na to, ile dobrych rzeczy uczynił, musi się skonfrontować z prawdą o sobie, z prawdą, która jest napisana w Piśmie Świętym, że wszyscy zgrzeszyli i brak im chwały Bożej i są usprawiedliwieni za darmo z łaski Bożej przez Jezusa Chrystusa. Kiedyś rozmawiałam z jednym człowiekiem, właśnie próbowałam mu to wytłumaczyć i on się bardzo upierał, że jemu niepotrzebny jest Jezus, bo on jest dobry, robi dużo dobrych rzeczy i generalnie woli przy tym zostać. Wiesz, swoimi dobrymi uczynkami przez całe życie możesz sobie w życiu wiecznym zarobić na mały domek z ogródkiem, ale w piekle. Niestety Bóg ma bardzo wyraźne wytyczne co do tego, kogo do nieba wpuści, a kogo nie, i bardzo dokładnie nam te wytyczne nakreślił.
Jezus Chrystus powiedział takie słowa. Tak Bóg umiłował świat, że dał swojego własnego Syna, żeby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. To znaczy, że ludzie giną. On tam tak powiedział. Ale każdy, kto w Niego wierzy, nie zginie. Tam jest napisane, w ten sposób Bóg pokochał świat, że dał swojego Syna. I to właśnie jest ten sposób, którym możemy stać się Bożymi dziećmi i być przez Boga traktowani indywidualnie, a nie jako tłum. Wiecie, jest taki problem, że ten świat z grzechem zmagał się od samego początku, od samego stworzenia. Kiedy Bóg stworzył świat, nie wiem, czy pamiętacie, była taka historia, musiał zesłać potop i tam zginęli wszyscy ludzie. Tam tylko jedna rodzina ocalała. Ale potem Bóg powiedział, nie będę niszczył ziemi. Ale ludzie grzeszyli i nie było na to rady, dlatego że serca ludzkie były złe i człowiek miał po prostu potrzebę grzeszyć. Miał pragnienie. Bóg znalazł sposób. Pomyślał w taki sposób pomyślał. Oni są grzeszni, ale nie ukaram ich za to, że są grzeszni. Tylko ześlę mojego ukochanego Syna. On umrze na krzyżu i zapłaci karę za te wszystkie grzechy, które zrobił każdy człowiek. Wiecie, ja mam dwóch synków, którzy tutaj są, malutkich. I ja wiem, że jeśli ktoś oddaje swojego syna na śmierć, to musi być ostateczność. To znaczy, że nie było innej możliwości. To znaczy, że człowiek był już tak zepsuty, że nie był w stanie sam zbliżyć się do Boga. I Bóg zrobił taki gest wobec nas. Jest napisane w księdze Izajasza. Wszyscy jak owce zbłądziliśmy. Każdy z nas zszedł na własną drogę, ale Bóg Jego, czyli Jezusa Chrystusa, obarczył karą za nas wszystkich. Każdy na własną drogę, tak? Każdy ma swoją listę grzechów. Jedne jawne, inne tajne. Każdy zna swoje serce. Ale z tego samego serca może pochodzić wiara, która cię doprowadzi do zbawienia. Wiesz, jeśli jesteś w momencie, gdzie już zdajesz sobie sprawę z tego, że jesteś grzesznikiem, to nie zatrzymaj się tam. W mojej historii był właśnie taki nieciekawy element, taka pułapka, w którą wpadłam, że przez wiele lat byłam świadoma, że jestem grzesznikiem, czułam się oskarżona i potępiona, ale nie wiedziałam, że łatwo jest zostać dzieckiem Bożym. To jest łatwe, dlatego że wszystko zostało już zrobione przez Jezusa. Bóg oczekuje tylko twojej wiary w to. Tylko tego, że zawołasz w prostych słowach. Nie musisz tego wszystkiego aż tak dokładnie rozumieć. Sprawa jest prosta. Ty zgrzeszyłeś. Jezus umarł, zapłacił, zmartwychwstał. Jeśli w to wierzysz, twoje grzechy zostają przebaczone. Możesz w swoim własnym domu klęknąć przed nim i powiedzieć: Jezus, wierzę, przepraszam Cię za moje grzechy. Proszę Cię, żeby Twoja krew, która się za nie przelała, obmyła te grzechy.
Wtedy, kiedy ty podejmujesz decyzję, pamiętaj, to ty podejmujesz decyzję, bo krok ze strony Boga został już zrobiony. Ja też wpadłam w drugą taką pułapkę, że myślałam, że żeby narodzić się na nowo, to muszę czekać na jakiś znak od Boga. Ja prosiłam Boga, żebym mogła się na nowo narodzić, co jest bzdurą. Dlatego, że jeśli ktoś ci coś daje, to ty nie musisz go prosić, żeby on ci to dał. Bóg już zrobił krok w moją stronę. A ja przez lata się modliłam o to nowe narodzenie i myślałam, że to będzie spektakularne, że ja coś poczuję i wtedy się na nowo narodzę. A prawda była taka, że to aktem wiary, bez względu na to, co czujesz, przyjmujesz Jezusa i wtedy wskutek twojej wiary następuje duchowa reakcja narodzenia na nowo. Wtedy stajesz się Bożym dzieckiem. Słuchaj, dzisiaj jesteśmy tutaj. Wielu z nas doświadczyło uzdrowień, uwolnień od demonów. My dzisiaj, tak jak Jezus powiedział do swoich uczniów, darmo wzięliście, darmo dawajcie. Za darmo wam to głosimy, za darmo możemy nałożyć na was ręce. Módlcie się, żebyście byli uzdrawiani, uwalniani. Dzisiaj macie tą możliwość przed wami, ale nie tylko, możecie to zrobić też sami. Wiecie, wielu ludzi dzisiaj uczonych myśli, że demony to jakieś zabobony, ale ja czytam w Piśmie Świętym, że Jezus na każdym kroku wypędzał jakieś demony. Jeśli ty myślisz, że to są zabobony, to ty jesteś kontra Jezus. Bo święty Paweł też mówił takie słowa, że diabeł chodzi wokoło nas jak lew ryczący, szukając kogo by pochłonąć. Przeciwstawcie mu się mocno w wierze. Poddajcie się Bogu, przeciwstawcie się diabłu. To znaczy, że ten problem z demonami jakiś jest, skoro Jezus cały czas je wyganiał i apostołowie o nich mówili. Wiecie, ja tkwiłam przez wiele lat w takim problemie. Doświadczałam zjawisk nadprzyrodzonych. Żyłam normalnie, miałam zdrową psychikę. A czułam, że wchodzi do mojego życia jakaś postać. Kładłam się do łóżka, wiedziałam, że jestem w swoim łóżku, wiedziałam, która jest godzina i czułam, że coś na mnie siedzi, coś mnie trzyma za rękę, nic nie widziałam. Wiecie, ja jestem osobą wykształconą. Ja skończyłam kierunek lekarski tu w Białymstoku i ja jestem świadoma i dla mnie się było trudno skonfrontować z taką świadomością. Czy ja jestem chora psychicznie? Czy ja teraz będę stygmatyzowana w moim społeczeństwie, które mnie otacza? Czy ja będę musiała brać leki? Ale postanowiłam szukać ratunku gdzie indziej. Spotkałam ludzi, którzy mi powiedzieli, że w ten sposób przychodzą do człowieka demony. I że jest ktoś, kto jest od nich większy i silniejszy. I to jest Jezus, którego krew na krzyżu przelała się po to, żeby te demony zniszczyć, zdeptać, zmieszać z błotem. I dzisiaj, jeśli ty wierzysz, to masz autorytet nad demonami, bo Jezus powiedział, że ci, którzy uwierzyli, demony wyganiać będą.
I wiecie co, ja zaczęłam grzebać w Piśmie Świętym i szukać argumentów na to. I rzeczywiście znalazłam potwierdzenie, że ci, którzy wierzą, mogą wyganiać demony. I zaczęłam je wyganiać. Dzisiaj jestem zdrowa, nie biorę żadnych leków. Jestem żoną, matką dwójki dzieci. I to diabeł się mnie boi, a nie ja jego. Jeszcze na koniec króciutka historia. Wiecie, kiedyś jednej kobiecie chciałam właśnie głosić Ewangelię, powiedzieć o tym, że każdy człowiek jest grzesznikiem i tylko przez wiarę w Jezusa może wejść do nieba. I nie mogłam się do tej pani w ogóle dostać, bo ona mówiła, ale ksiądz jest taki zły, ale moja sąsiadka to tyle nagrzeszyła, ale moja synowa to ma taką burzliwą przeszłość. Słuchaj, co cię obchodzi? Co ksiądz, co sąsiadka, co synowa, co twoja teściowa, co twój teść. Kiedy staniesz przed Bogiem w wieczności, to będziesz tylko ty i On twarzą w twarz. I będzie chodziło o ciebie. Co ty zrobiłeś z Synem Bożym? Co ty zrobiłeś z Jezusem tu na ziemi? Przyjąłeś Go czy odrzuciłeś? Pomyśl o tym.